Erkuję Sylasa, erkuję Sylasa na bocie, trafiam go, trafiam, wbijaj, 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 trafiam, trafiam, trafiam.
Kamień Panteon.
Panteonie Merki, Panteonie Merki. Siema, sponsorem dzisiejszego filmiku jest S T S, czyli legalny polski bookmacher z najlepszymi dostępnymi bonusami. Jako że obecnie trwa M S I, możemy podbić emocje związane z kibicowaniem i spróbować obstawić jakiś meczyk. W ramach naszej współpracy mam dla was kodzik, dzięki któremu możecie odebrać nawet do tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Pierwsze tysiąc pięćset możecie odebrać jako bonus już przy pierwszych trzech wpłatach, a pozostałe sześćdziesiąt otrzymacie jako nagrodę za różne zadania. Dodatkowo S T S pozwala na pierwszy zakład bez ryzyka do nawet stu złotych. Wygrywacie albo dostajecie zwrot. Więcej informacji na stronie S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie, żeby użyć mojego kodu ANTERIAS. Oferta oczywiście tylko dla osób pełnoletnich. Na koniec dziękuję S T S za partnerstwo, a wam życzę miłego oglądania.
O kur... Zatrzymałem go. Możecie robić ten, bo się tepnął jeszcze.
Nie!
O! O!
Nie!
Ty, może Maciek, że ty wolisz topa, a ja dżunglę.
Ja mogę iść wszędzie.
Dobra, to ja bym poszedł dżunglę w takim razie.
Chyba gram Graspa.
Maciek, czekaj, zmień smajta! Maciek, zmień smajta!
O kurwa, ja nie mam run.
<laughs>
Bierz proponowane.
Nie, Maciek, Maciek ma smajta, kurwa!
Nie.
Nie no, zmieniłem to!
Ty kliknąłeś to od Riotu, a ty miałeś pozycję dżungla. Kurwa, masz smajta.
O kurwa. Ja pierdolę.
Szybko, szybko trzeba to przejąć.
Trzeba przejąć bez kitu.
Ej, niszczymy pacynki.
Maciek, idź ze smajtuj, idź ze smajtuj.
Daj mi połukować po prostu. To ja kupię antyheala.
Kto te buchy napierdala, bo ja nic nie słyszę poza tym.
No ja napierdalam, nie? Muszę się zasilić.
<laughs> Przekonał.
Jest taki TikTok, to ja ostatnia walka w piętnaście sekund. I jest po prostu jakiś...
Ty patrz, co się dzieje w lolu, debilu.
Napinam, tu, szukam, patrzcie. Mam go.
Co on robi?
Pojewu. Kurwa.
Co on robi?
Z rakiet, z rakiet.
Dobrze. Co on na tym?
Co?
Bufa dostał.
Kurwa, jak my gramy.
Ale żelo.
Niezłe powiedziałeś.
<laughs> Nie mów mu tak. Się szybko uczy do ekipy. <laughs>
Mamy samych A P. Samych! Jak to jest możliwe? Kurwa Garen. O, mają Yumi. Yellow Cal Witch. O, ale jaja. I ma Sorakę na awatarze. Nie wytrzymam, nienawidzę jej już.
Ej!
Co?
Ona jest ikoną.
Ikoną szmacenia się, kurwa, za R P G.
Zostaw mnie!
To jest dla zdrowia gry, Jagoda, żeby nie było zbyt dużego stąpa. Musicie poumierać.
Czemu mi kurwa nie pomogłeś?
Musiałem tak zrobić, Jagoda.
Nie musiałeś właśnie.
Nie, właśnie to jest pojebane, ale musiałem.
Patrz na to.
<laughs>
Ło.
G G W P. O P. Oni się chyba nie cieszą, że wygraliśmy.
Drogi Maciu, z okazji urodzin życzę ci szczęścia tak wielkiego jak ogrom nieba słońca, które pomimo zła i okrucieństwa tego świata dzień po dniu wstaje i obdarza nas ciepłem swoich promieni. Dużo wzlotów i szaleństw, dobrych, mądrych i oddanych przyjaciół, cudownych uczuć, które zawsze trafiają w odpowiednie miejsce i do odpowiednich ludzi. Wytrwałości, by każdy dzień był lepszy od poprzedniego oraz by nieosiągalne cele stały się zdobyczami codzienności.
On nie ma Erki Aszy.
<laughs> Aby spłynęła do ciebie miłość z nieskończonego źródła.
A, no tak, Barden Virtue, zapomniałem.
Ta, O P jest ten item. Co to jest za postać pojebana? Co jest? O co jest? O!
Jest w tym roku taki dzień, w którym smutki idą w cień, więc z okazji tego dnia posłuchaj, co ci życzę. Ja dużo zdrowia i radości, szczęścia w życiu, miłości, moc najpiękniejszych wrażeń i spełnienia wszystkich marzeń. Tak się namęczyłem.
Dobra, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden koksu.
No ja, ja już nie mam.
<laughs> Teraz ja. Gówno i chuj. O, no i fajny.
O, zajebiste.
<laughs> Yo, przypominam tylko o ofercie z S T S-em. Wszystkie informacje macie w opisie pod filmem. Pozdro. Nie. Worth it.
Kamilek.
Ja w ogóle nie wiedziałem, że on heala. O kurwa.
No kurwa. Daj mi, daj mi, daj mi.
No to bierz.
No kurwa. I mi właśnie po tych trzech asystach poleciło item dla kurwa supportów, nie żartuję.
Dobra, to co, Dajwik?
Jest nam idzie.
<laughs> Nie, proszę, no.
O, macie go. To jest pięćset bounty, to jest pięćset bounty. O kurwa, Mikołaj. Jest Pike mid, Pike mid.
Ja Amerykę, ja Amerykę.
Ale prediction.
Jeszcze masz eko, uważaj z góry.
Erkuję. Zabiję, musisz już.
Niezły gang. Koksu, erkuję go, erkuję go.
Mam erkę za pięć.
Teraz trafiam.
Chuj. Trafił. Jebaniec.
No niebieski tu pilnują.
Kurwa mać, nie chce mi się grać.
Nie zabiłbyś.
Nie pierdolę.
Robi Maokai robi solo.
Jak? Co?
Nie
Spokojnie.
Co?
zabiłbyś, nie zabiłbyś.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Dobra.
Słuchaj, Jagoda, Kamil hardstakuje D cztery.
Hard stakuje, kurwa. Hard stakuje D cztery, teraz to żeś powiedział.
A to wbij Mastera w tym sezonie.
Dobra.
Damn, son, where'd you find this?
Uciągnę czy nie tego topa? Opinia.
<laughs> No tak kurwa, średnio najeżdżam.
Dawaj Maciek Erkę, dawaj Erkę Maciek, trafisz.
Nie trafię, ale leci.
Trafisz, trafisz, trafisz.
Leci.
No i co kurwa nie trafi?
Daj asystkę. Dzięki.
Uważaj na Buswaina.
O kurwa, pan jajo.
O kurwa, pan Swain. <laughs> Z, Z, Z Action. Co on robi? On już chyba zmodowany jest, wiesz? Rip action for being Bunny P S. <laughs> Good job, Trox. Trox <laughs> brzmi jak jakiś gość z jakiejś takiej bajki Pixara.
Trox brzmi jak jakiś taki youtuber niszowy strasznie.
Nie wiem, co mógłby Trox robić. Jakieś paczki modów do Minecrafta. Siema, jestem Trox. Dzisiaj wam pokażę Mo Creatures.
Pomoże mi chyba botlane, prawda?
No nie wiem, czy pomoże.
Ty debilu!
Chyba nie ma.
Nie pada. I Samira, i Samira też.
Nie! Jak to nie weszło? Zabijcie mnie! Proszę, uduście mnie w tej chwili!
Nie, jebać, jebać.
Co się dzieje, Maczyk?
Ja tego G P K mogę znowu bić, jak chcesz.
Jest spowolniony.
O P to jest to kombo, naprawdę. O, co to?
Wlewamy putkę na tubki.
No coś mówił, że ten kutas jest krótki.
Ale między to podbródki jak Bruce Lee. Serdeczne pyzdry to trójkąt bermudzki.
Mm.
A, a, a.
O.
Trójkąt bermudzki.
O.
A.
<laughs> Chyba mega lubi się tę nutkę.
Balls hanging low while I pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass bleep. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow.